Dzisiaj łapiemy PDF-a. To jest Damian C., który prowadził live'y na TikToku, gdzie na okienku miał małe dziewczynki. Jesteście razem z Marceliną? Tak. Damian, kurwa, serio? Co najgorsze, później się z nimi spotykał i namawiał do naprawdę bardzo złych rzeczy, więc musieliśmy szybko interweniować. Jesteśmy już blisko. A w ogóle pojebane jest to, że tu jest plac zabaw, a gdzieś tutaj, kurwa, w okolicy jest ten PDF. A więc zadzwoniliśmy do podejrzanego, podając się za kuriera, a na zewnątrz czekała już ekipa z ECPU.
Przyjechaliśmy do pana Damiana H. Przestań teraz dzwonić. Uspokój się. Stań spokojnie. Jesteś ujęty obywatelsko. Powiedz nam, Damianie, czy to jest twój profil w ogóle? Nie poznajesz siebie? Bo zaraz cię nikt nie będzie bił, ale na pewno stąd nie odejdziesz, nie? Dziewczynka, z którą się on***ałeś, poznajesz tą dziewczynkę? Nie poznajesz? My mamy pewne dane z dziewczynki. Wiemy, że jest poniżej tego roku życia. Wpadłeś.
Nie chcę gadać.
Mamy kontynuować.
Tutaj musieliśmy obezwładnić podejrzanego, bo próbował uciekać, ale nie mogę wam tego pokazać.
Dobra, zabezpieczaj wszystko.
Nagrywaj to, że się próbuję sam coś zrobić, nie?
Zabezpieczaj go, żeby sobie...
Mamy wszystko. Sławny będziesz w końcu, ale nie na TikToku tym razem. A oto zarzuty podejrzanego.
Ona nie przed nieletnimi, namawianie do wysyłania zdjęć.
A po chwili przyjechała policja.
Mamy nagranie. Dobra, ale słuchajcie.
Cała akcja się udała i podejrzany właśnie odjeżdża. Tutaj dam znać, jaki dostał wyrok.